Siema! Dzisiaj zanalizujemy sobie już ostatni ćwierćfinał i myślę, że jeśli chodzi o zawodników, to jest to najmocniejsza para ćwierćfinałowa, gdyż grał Simon Master, który zwyciężył eliminację do turnieju dwójek z Drewniakiem, czyli no bardzo dobrym streamerem z Twitcha, zapraszam do niego, pewnie link będzie w opisie. I też często sam mam z nim problemy, więc dobry grajek. Rozpoczął od E4 Simon Master, E5, klasycznie, skoczek F3, skoczek C6, bronimy piona, goniec C4 i goniec E7. To jest podejście, którego akurat ja nie do końca lubię, bo ten goniec jest bardzo pasywny. W przyszłości i tak zablokujemy go ruchem D6 i ten goniec będzie zablokowany, tak jak w sumie w późniejszym etapie partii zobaczycie. Od razu uderzenie w centrum, D4, nastąpiło bicie i białe nie odbiły skoczkiem, bo wtedy bicie, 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 coś w tym stylu, jakaś presja mogłaby nastąpić, prawdopodobnie nie zostałoby tu odbite, tylko białe zagrały C3 z planem wybicie, odbicie skoczkiem i od razu mamy wyprowadzone figury. Chyba że jakaś roszada i po biciu goniec bije B2 i te gońce też mocno strzelają. To zależy jakie podejście. Szczerze niezbyt wiem, jak nazywa się ten gambit. Wiem, że istnieje takie coś jak gambit Smith-Mora, który się zaczyna od E4 i C5, to jest do obrony sycylijskiej. I też właśnie poświęcamy dwa pionki w tym momencie. I tu jest Smith-Mora Gambit Accepted. Wracając jednak do pozycji C3 i nie zostało przyjęte, D6, to z jakiegoś powodu, w zasadzie w miarę konkretnego, trzeba zagrać skoczek A5, żeby wyrównać pozycję czarnymi, żeby usunąć tego gońca z ataku na punkt F7. Wtedy goniec się musi wycofać i wtedy odbijamy, odbijamy, gramy D6, rozwijamy się dalej. Żadne szachy nam nie grożą ze zdobyciem skoczka, bo skoczek się odsuwa, zaraz ewentualnie goniec D7, no i rozwijamy się dalej. Jednak w partii D6 nastąpiło, C bije D4, skoczek F6, skoczek C3 i goniec G4 jest z pytajniczkami. Dlaczego? Bo istnieje znany motyw, on nie daje jakiejś dużej przewagi, ale trochę czarne się uwalniają, szczególnie jeśli chodzi o tego gońca z E7 smutnego. Gdyż skoczek bije E4, bo po odbiciu mamy D5 i mamy widełki, odbijamy figurę. Ewentualnie mogłoby nastąpić goniec bije F7, ale się tym nie martwimy, odbijamy królem. Mimo że jesteśmy zderoszowani, to po skoczek bije E4, od razu zagramy sobie D5, żeby mieć silniejsze centrum, otworzyć gońca. I jak się skoczek gdzieś odsunie, to możemy zagrać wieża E8, już atakujemy króla, do tego król G8 i taką roszadę na raty byśmy zrobili. Goniec G4, goniec E3, Zgadnijcie, co tu nadal wchodzi, to przez najbliższe milion ruchów będzie wchodziło. Roszada, H3, goniec H5, roszada, H6, wieża C1, A6. No, powoli przygotowanie do B5 prawdopodobnie. Goniec E2 się od razu wycofał i wieża E8. Tu już zazwyczaj czarnymi musimy w którymś momencie uderzyć w centrum, jak białe mają tak silne centrum. I myślę, że po gońcu E2 to był odpowiedni moment na uderzenie ruchem D5. Bo po odbiciu nie martwimy się, skoczek wkracza, bicie, bicie i mamy spokój. A jakby nastąpiło przesunięcie, co jest jakby bardziej intuicyjnym ruchem, to mamy skoczek E4. Nie można tego wybić, bo po odbiciu jest presja na skoczku, więc skoczek musi się wycofać. I możemy albo odsunąć gońca, żeby bronić piona, albo wybić odbicie i tu atakujemy piona z D4. Masowe wymianki mogłyby nastąpić i gramy sobie dalej. <clears throat> Wieża E8 też dobry ruch na półotwartą linię. I zaraz goniec na F8 się wycofa, żeby wieża mogła się uruchomić. No i tak jak wspominałem, przeoczyliśmy ten moment uderzenia w centrum, przez co białe zablokowały ten motyw. Skoczek B8 musiał się wycofać, skoczek D4, silna placówka w centrum, goniec bije E2, hetman bije E2, skoczek BD7, F4, silne centrum zajęte, ale po końcu na F8 jest presja na punkcie E4, więc jakoś trzeba to bronić. Jednak hetman F3 nie było najpoprawniejszym ruchem. Co ciekawe, można tu było znowu wybić na E4. I po odbiciu hetman E7, presja na skoczku i gońcu. Powiedzmy wieża bije C7, bicie, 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 bicie. <clears throat> I mamy stratę piona, ale grając czarnymi, taka równa wieżówka z aktywną wieżą, zaraz wieża D3, odsuwamy skoczka, wieża się uruchamia. No, remis tu raczej jest na spokojnie, szczególnie, że gońca możemy zaraz uruchomić, więc czarnymi, grając z zawodnikiem o podobnej sile gry, myślę, że można pójść na takie coś. Skoczek C5 było również dobrym ruchem, według mnie, bo zwiększamy presję na pionie z E4. Kompek twierdzi, że jest to przeoczenie. No cóż, E5, bicie, bicie, bicie. Teoretycznie strata piona, ale białe wyliczyły sobie, że jest świetny ruch goniec bije H6 i teoretycznie tak, a praktycznie niestety długoterminowo nie. I nastąpiło odbicie, bicie, bicie, bicie i skoczek D3. I tu już czarne przejęły tą pozycję, jest minus 1,5. Wracając, tu białymi dość nieintuicyjnie trzeba było grać bardziej na spokojnie. Skoczek F5, tworzymy presję na skoczku, do tego jakieś poświęcenia w przyszłości. <clears throat> Więc skoczek by się odsunął na przykład i bicie, bicie i goniec D4, ważny ruch. Chcemy wybić, wtedy bierzemy wieżę.
Ewentualnie znowu jakieś poświęcenia wchodzą z biciem skoczka i kompek pokazuje, że tu najlepszym ruchem jest bicie na D4. To znaczy, że białe by wyszły z przewagą jakości, no ale jakimś tam kosztem. Jakość za dwa piony dodatkowo, więc teoretycznie równa pozycja, no ale trochę niezbalansowana. A z kolei po hetman bije D5, tu następowało bicie na H6. To poświęcenie, co pokazywałem, gdyż po odbiciu w ogóle jakimiś matami możemy grozić, a w zasadzie nie możemy, bo tracimy figurę. Nieistotne, goniec bije F6 i wtedy już jakieś hetman G3 i spore problemy czarnego króla. Nastąpiło goniec bije H6, strata figury, ale od razu odbijamy, bicie, bicie i skoczek D3. Presja na wieży, do tego na pionku. Skoczek się odsunął, żeby skontrować. Wieża E3 odsuwamy, wieża C2, wieża AE8. Mamy dominację na linii E, na jedynej otwartej linii. Do tego skoczek w ataku, nasz król o dziwo bezpieczny. Do tego gońca możemy zaraz uruchomić w którąś stronę. No i białe troszkę nie mają kontry na ten moment. Ciężko znaleźć jakiś dobry ruch. H4 tu na przykład już daje minus 3 czarnym. Niby skoczek D1 dawało minus 1 tylko, ale czemu to jest dobry ruch, to w sumie nie do końca wiem. <clears throat> H4, goniec D6, G4, skoczek F4, król F2, król G7, jakieś mikroruchy, mało istotne, G5, bicie, bicie. Tu no już jest realizacja przewagi, to nie jest zbyt skomplikowana pozycja do realizowania, ale skoczek H3 nie jest najlepszym podejściem. Lepsze było goniec C5 i działać na tym związaniu na królu, bo grozimy wybiciem na C3 z odsłoniętym szachem i bicie wieży. Dlatego nie można wybić skoczka. A też król nie ma zbytnio miejsca, bo tu nie może, bo skoczek, w dół nie może, bo strata skoczka, w tą stronę nie może, bo dalej siedzi na związaniu, więc zostało król G3, ale wtedy mamy skoczek H5 z szachem i wybijamy wieżę. Więc totalna dominacja czarnych. Jednak skoczek H3, połaszenie się na pionka, król G2, skoczek bije G5 i tu ciekawy motyw został obrany przez białe, niestety znowu nie najlepszy, bo wieża bije D6 była dobrą próbą, no i jakby pion odbił, to byłoby remisowo. Nawet bym powiedział, że z delikatną przewagą białych, bo jednak dwie lekkie figury na wieżę to jest troszkę lepiej, szczególnie że te skoczki całkiem nieźle mogą współgrać ze sobą. Albo jak pion się przesunie na E6, pocisnąć. No tylko, że problem polegał na tym, że po wieża bije D6 istnieje ruch skoczek bije F3. Presja na wieży, do tego skoczek E1 jest groźbą ze zdobyciem wieży. Tu należało zagrać wieża F5 i mimo że jest minus 2,5 dla czarnych, no to jest Bicie, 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 bicie. I jest tylko przewaga pionka po stronie czarnych i jeszcze jest ta pozycja do gry. Zawsze można szukać jakiejś kontry albo przejść do wieżówki, co wieżówka ze stratą piona wciąż nie jest taką oczywistą pozycją. No chyba że się jest stockfishem. Wieża bije D6, tak jak pokazałem, nastąpiło. Skoczek E1 szach. No i tu zasadniczo można było się poddać, ale format turnieju jest taki, że warto zawsze starać się grać do końca. I tak się skończyła pierwsza runda zwycięstwem Drewniaka. Tutaj polecimy troszkę szybciej, bo ta partia ma 70 ruchów. No to E4, E6 i Drewniak, żeby nie wchodzić w te wszystkie struktury francuskie, czyli D4, tu jakieś przesunięcie, albo bicie, albo skoczek C3, albo skoczek D2. To ominął to wszystko i zagrał C4. Powymieniał, nastąpiło skoczek F6, skoczek F3 i goniec D6. Trochę ciekawe podejście, bo nie bardzo wiem, co czarne chciałyby zagrać po goniec C4. Bo kompek pokazuje, że najlepszy jest hetman E7 szach. Tu bicie, bicie. Roszada, grozi nam wieża E8, ale się tym nie martwimy, bo po pierwsze mamy D3 i po szachu mamy goniec E3, a po drugie zawsze możemy na raty zrobić roszadę, więc nic nas to nie boli, a mamy w sumie przewagę piona. I trochę to zajmie czarnym, zanim go odbiją. Ale Drewniak lubi mieć gońca przed królem, tak jak już widzieliście w poprzedniej partii, czyli goniec E2, skoczek bije D5, skoczek C3, skoczek F6. Tu trochę zbyt pasywnie, lepiej było pocisnąć do przodu skoczek F4. Od razu tworzymy presję na pionku z G2, do tego możemy już zdobyć parę gońców. A jak nastąpi roszada, roszada, to mamy szybciej wieżę na wolną linię. Do tego po jakimś D4 też ten goniec nie do końca ma całkowity zakres ruchu. Musi grać na E3 praktycznie. Skoczek F6 w partii. Tu zasadniczo mało się działo w tej partii, bo no dość dobre ruchy grali. Tutaj widzicie jakieś pytajniczki i niedokładności, ale to tylko według komputera, tak to jest wszystko ok. Przejdziemy do tych ciekawszych momentów, dlatego to tak skipuję trochę. Wieża E7, wymianki, już przechodzimy do końcówki. Minimalna przewaga czarnych, ale dosłownie minimalna, bo mamy przewagę na tym skrzydle 3 na 2 powiedzmy, bo ten pionek się już troszkę mniej liczy. Hetman E2, A5, lecimy, hetman E4, groźba mata, więc G6 się bronimy, hetman E3, kąsamy słabości oponenta, goniec E6, przesłoniliśmy kontakt hetmana z wieżą, żeby zdobyć wieżę. Wieża się odsunęła, no to A4, żeby nie stracić piona. Hetman bije H6, goniec bije A2. Odważna decyzja, bo ten pion z A4 jest bliski przemiany. No ale z kolei H4, H5 i tu jakieś rozłamy z matami mogą wchodzić. <clears throat> Właśnie to nastąpiło, H4.
Wieża E8, H5 i goniec C4 jest przeoczeniem, ale że tak powiem trudne się wylosowało, bo są jakby dwie drogi do takiej remisowej pozycji. Jest to albo wieża E1 z szachem, król nie może uciec, bo jest hetman, więc goniec się zasłania i wieża E8, takie losowe trochę, albo hetman B8 z atakiem na wieżę <clears throat> i po odbiciu bijemy na A7, niczego się tu nie boimy, bo po szachu jak się odsuniemy, to nie ma mata na F7, bo jest bronione i to nawet podwójnie. <clears throat> I mogłoby nastąpić G7 z opcją mata na H8, dlatego jedynym ruchem byłoby tu F5 według komputera i hetman H8 szach, król F7, goniec bije F5. Nie można wybić, bo jest odbicie i za duża presja na królu, za mało pionków jest wokół niego. Hetman B8 i tu po hetman H5 są wieczne szachy. Trzeba by było jeszcze nad nimi się zastanowić, ale ogólnie o to chodziło w tej pozycji. Ale trochę trudne. Nastąpiło goniec C4, bicie, bicie, minimalna przewaga czarnych, minimalna przewaga białych znaczy się, hetman D2. To znowu <laughs> trudne się wylosowało, bo lepiej było zagrać F4. Przesłonić tutaj hetmana, który broni nam furteczkę. I do tego w przyszłości może jakieś F5, wybitki, jakieś maty mogą wchodzić. Hetman D2, A3, H bije G, F bije G, G3. Generalnie lepiej było odbić hetmanem, bo jak odbiliśmy pionem, to ta wieża się uruchomiła i blokuje króla. Do tego jak hetman jakoś się tam dostanie, no to groźby matowe. G3, wieża B8 i D5. Jest to dość zaskakujące przeoczenie, bo tu dość oczywistym ruchem było hetman H6 z groźbami matowymi, jak wspominałem. I jak rozmawiałem z Drewniakiem po partii, to mówił, że widział, że po wieża B1 nie widział ruchu król H2, co ciekawe, bo tu jest mat w 5 dla białych, nie ma jak szachować króla już, tylko widział król G2. No a po królu na G2 jest hetman D5 i jak zagramy głupotę na przykład tu, to dostajemy mata. Możemy się jeszcze bronić pionem i po wieża B2 musimy się odsunąć na G1, bo w innym przypadku mamy przegrane. I tutaj wieczny szach by nastąpił. W partii jednak D5, hetman bije D5, hetman bije D5, C bije D5. I co ciekawe, w ogóle białe przeszły do gorszej wieżówki, ale jest to bardzo łatwo wybronić i tak też się wydarzyło, więc tu już przelecimy to, co zostało. Już jest tylko pion przewagi, do tego i król jest przed pionem i wieża blisko, Więc tu nic nie może się wydarzyć. Do tego wymiana wież w odpowiednim momencie, kiedy król oponenta jest za swoim pionem, więc wystarczy trzymać się opozycji, tak jak to też zrobił Drewniak. Simon Master jeszcze próbował, ale jednak jest to za wysoka półka. Mamy 1,5 do pół dla Drewniaka, więc Simon w końcu musi się spiąć, żeby liczyć na comeback. Rozpoczął od E4 ponownie, E5, skoczek F3, skoczek C6, gdzieś to już widzieliśmy. Znowu partia włoska, obrona węgierska, roszada, skoczek F6, wieża E1, obrona piona, więc co można z nim zrobić? Oczywiście wybić, <laughs> znowu. <clears throat> Wieża bije E4 i D5. Może po tych analizach Drewniak sobie to zapamięta w jakiś sposób, bo już drugi raz tak ma. Goniec bije D5, hetman bije D5 na przykład. I już czarne nie mają problemów z rozwojem, zaraz goniec, roszada i gramy sobie dalej. <clears throat> Jednak D6 nastąpiło. D4, znowu strike w centrum, E bije, skoczek bije, bicie, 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 roszada, skoczek C3, goniec E6, H3, generator losowych ruchów, ewentualnie przygotowanie do F4, G4, <clears throat> bo jednak białe na wygraną będą starały się pocisnąć. Goniec bije C4, hetman bije C4, H6, B3. Uruchamiamy naszego gońca, żeby powoli spoglądał na króla czarnych. Hetman D7, żeby wieże na siebie już spoglądały. Goniec B2, wieża FE8 na pół otwartą linię, hetman D3, goniec F8. No, już gdzieś to widzieliśmy. Drewniak lubi tak ustawiać gońca przy królu, żeby na pewno czuć się totalnie bezpiecznie. Wieża AD1, wieża AD8, skoczek D5, bicie, bicie, wieża bije E1, wymianki. No myślę, że Drewniakowi by pasował tu remis, bo to by znaczyło, że w następnej partii musiałby tylko zremisować, żeby awansować, więc wszystko starał się wymienić. Wieża E3, wieża bije E3, F bije E3. Można też było wybić hetmanem, jakaś presja na pionie, do tego mamy zajętą otwartą linię, ale pionem z F było troszkę lepsze, bo mamy niezbalansowaną pozycję i zawsze możemy to przełamywać jakimś E4, E5 albo hetman D4, atak, ewentualnie jakieś maty na G7. Goniec E7 nastąpiło, goniec D4, B6, obrona piona, aczkolwiek ten pion jak zwykle jest raczej zatruty, bo zawsze mamy ruch B6 i ten goniec jest w pułapce. B6 i ponownie niestety Simon obrał zły plan. Hetman A6, pionkożerstwo się włączyło, no a ten pionek z A7 nic nie znaczy, kiedy czarne mogą skontrować bardziej centralne piony ruchem hetman F5 i dwa piony podwisają. Lepszym pomysłem myślę tutaj było grać E4. Jest to równa pozycja i ciężko ją przełamać, ale E4 powoduje, że blokujemy totalnie hetmana przeciwnika. Aktualnie do przodu nie ma on żadnego ruchu i wtedy już można coś tam pomyśleć o hetman A6.
Jednak w partii nastąpiło hetman F5, bicie tego piona, goniec H4, jakieś motywy matowe, hetman F2, mogę to w sumie pokazać. Hetman F2, jak król na H2 to szach i mat, a jak na H1 to szach na E1, co jest bardzo ważne, bo nadal goniec z hetmanem się kontaktują, przez co po król na H2 można zamatować gońcem na G3. W partii nastąpiło E4, żeby obronić pole F2, oczywiście tracąc tym samym piona, ale tu już zbytnio nie ma dobrych ruchów. Goniec F2, wymianka, hetman bije C2 z szachem, król G3, już jest pion przewagi po stronie drewniaka, więc to pionkożerstwo totalnie się nie opłaciło. G5, już jakieś możliwości matowe, jak przeniesiemy jakimś cudem hetmana na F4. I tu znowu nie najlepsza obrona ze strony białych, bo hetman A4. No przestraszył się tych gwiazdów po czwartej linii, <clears throat> tylko że teraz ten hetman nic nie atakuje. Bo najlepiej było po prostu schować króla na H2. Uciekamy przed szachami i za każdym razem jak hetman by próbował zdobyć piona z D5, no to upadłby mu pion z C7 i od razu presja na kolejne dwa piony, wtedy robią się słabe, do tego jakieś szachy, jakieś wieczniaki mogłyby nastąpić i zasadniczo raczej powinniśmy się starać aktywnie bronić, no bo jest to jednak hetmanówka, więc zawsze można liczyć na jakieś opcje remisowe. I o czym jeszcze można było myśleć w tej pozycji? Akurat tutaj to nie działa, ale warto pamiętać o tym, że czy chcemy wymieniać hetmany w danej pozycji. Mamy stratę piona, więc w teorii nie. Ale trzeba to też dobrze policzyć, bo po król G7, hetman C6, bicie, bicie. Naszym planem jest A4, B4, A5, bicie, bicie, no i mamy autostradę dla piona. Wyrobimy sobie wolniaka. Pytanie brzmi tylko, czy zdążymy. Król F6, A4, król E6, B4, król D5, A5, bicie, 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 A6 i król B6. Jesteśmy złapani, więc tutaj to akurat nie działa, ale zawsze trzeba o tym myśleć w takich końcówkach hetmanowych. Hetman A4, hetman D3 z szachem, król G4, co już w ogóle idziemy pod jakieś maty, ewentualnie w przyszłości, nie wiem, król G7, król G6, F5 mat. Więc nie najlepiej, lepiej znowu było schować tego króla na H2 i liczyć na jakieś wieczniaki, ale już z tą stratą piona na D5 to już na nic bym zbytnio nie liczył. Król G4, hetman bije D5, hetman E8 szach, król G7 jest już bezpieczny, nie ma nigdzie szacha i król B8 powoduje mat w dwóch ruchach dla czarnych.
Co gorsza, tu już białe nie mają co zagrać, bo nawet nie mogą schować króla na H2, bo po król G3 czarne po prostu mogą wymienić hetmany i jest to totalnie wygrana, bo tak jak już wcześniej wskazywałem, król na spokojnie dogoni te piony z linii A i B. A po hetman B8, hetman bije G2 z szachem, jak król w tą stronę, no to mat na H3, a jak król poszedł na F5, tak jak w partii, to hetman F3 z matem. Spowodował, że Drewniak awansował do półfinału, pokonując zwycięzcę turnieju eliminacyjnego. Drewniak wygrywa 2,5 do pół. Wielkie gratulacje. I jak wam się podobały te analizy, zachęcam do łapki w górę, subika z dzwoneczkiem i sekcja komentarzy jest dla was. Elu!